Moim gościem jest dzisiaj profesor Marcin Matczak, reprezentujący Uniwersytet Warszawski. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Od czego zacząć rozliczanie Prawa i Sprawiedliwości?
Zacząć od tych obszarów, gdzie to jest możliwe bez naruszania konstytucji i bez nadziania się na opór, który może się pojawić oczywiście po stronie pana prezydenta i po stronie Trybunału Konstytucyjnego. Takim obszarem jest na przykład prokuratura. To jest organ, który nie ma tak mocnej ochrony konstytucyjnej jak sądownictwo czy sam Trybunał Konstytucyjny, a jednocześnie przejęcie jakiejś kontroli nad prokuraturą umożliwia tak zwane rozliczanie, to znaczy prowadzenie postępowań, które moim zdaniem są konieczne do prowadzenia wobec wielu funkcjonariuszy Prawa i Sprawiedliwości. Uważam, że nie jest najlepszym pomysłem coś, co się nieraz proponuje i co oczywiście politycznie można zrozumieć, żeby zaczynać naprawianie od takiego bardzo mocnego ataku na przykład na Trybunał Konstytucyjny, czyli zrobienia czegoś podobnego, co zrobił PiS na, w roku dwa tysiące piętnastym, ponieważ tam kontrola konstytucyjna czy, czy, czy ochrona konstytucyjna jest absolutnie maksymalna. Krótko mówiąc, ja bym obstawiał prokuraturę i media publiczne oczywiście, dlatego że paradoksalnie media publiczne, chociaż same formalnie władzą nie są, mówimy o nich metaforycznie, są władzą czwartą, to jednak są kluczowe dlatego, żeby społeczeństwu pokazać całe zło, które się dokonywało przez ostatnie osiem lat. Także ja bym obstawiał prokuraturę i media.
A trzeba rozliczać zgodnie z literą prawa, czy jak to niektórzy mówią po pisowsku, po prostu z buta?
Nie, ja uważam, że nie można leczyć dżumy cholerą. Znaczy uważam, że sytuacja, w której opozycja idąca do wyborów pod sztandarami praworządności nagle zacznie niszczyć tę praworządność w myśl takiego założenia, że cel uświęca środki, to będzie to tragedia dla Polski i dla polskiej praworządności. Z tego względu, że prawo funkcjonuje według pewnego rodzaju zwyczajów. Jeżeli zdarzy się tak, że po tym, co zrobił PiS, to znaczy doszedł do władzy, unieważnił wybór sędziów, teraz koalicja, nie daj Boże, zrobi dokładnie to samo. Słyszymy niestety takie głosy, że na pierwszym posiedzeniu Sejmu powinna zostać podjęta uchwała o wyzerowaniu czy <clears throat> zlikwidowaniu Trybunału Konstytucyjnego, mimo że nie ma podstaw prawnych, żeby to zrobić, to moim zdaniem to wytworzy bardzo zły zwyczaj konstytucyjny, który spowoduje, że każda następna władza będzie robiła to samo. Ja nie bronię tutaj ludzi, którzy są w Trybunale Konstytucyjnym. Oni powinni w nim nie być, nie nadają się do tego. Jest tam wiele osób, które się sprzeniewierzyły funkcji sędziowskiej. Bronię instytucji i stabilności instytucji. To moim zdaniem jest absolutnie kluczowe. Także tak, zgodnie z prawem, tylko zgodnie z prawem i w całości zgodnie z prawem, co paradoksalnie wcale nie oznacza łagodnie, bo polskie prawo pozwala na bardzo dogłębne rozliczenie tego, co się zdarzyło. Natomiast na pewno nie na skróty, na pewno nie z naruszeniem zasad konstytucyjnych.
Ja zastanawiam się nad jedną rzeczą, bo wynotowałem sobie tutaj wpis na portalu X profesora Marcina Matczaka, który właśnie tutaj porusza ten temat, o którym rozmawiamy. Czy ta polityka obniżania polaryzacji ma polegać na tym, że Lewica będzie rządzić polską szkołą, Roman Giertych będzie ministrem sprawiedliwości, a pierwsza ważna decyzja to przeniesienie pomnika Lecha Kaczyńskiego z placu Piłsudskiego w bardziej ustronne miejsce. No i tutaj pan profesor właśnie y, mówi, że obawia się, że Polska będzie trochę przypominała kreskówkę Tom i Jerry, że te partie będą po prostu nawzajem się ganiać.
Tak.
I zastanawiam się, właśnie tutaj chciałbym zadać pytanie takie wprost, czy spodziewa się pan bardziej rozliczenia, czy takiej, no niestety, zemsty?
Wie pan, mam nadzieję, że dojrzeliśmy jako społeczeństwo i że rozliczenie nie będzie zemstą. Proszę mi pozwolić wyjaśnić, o co, o co mi tutaj chodzi w tej kwestii. Błędem nowej władzy, moim zdaniem, byłoby karanie nie funkcjonariuszy Prawa i Sprawiedliwości, ale elektoratu Prawa i Sprawiedliwości. Co mam na myśli? Jeżeli mamy panią premier Szydło, która odmawiała publikacji wyroków Trybunału Konstytucyjnego i tak samo pana Mateusza Morawieckiego, to z całą pewnością należy rozpocząć postępowania karne wobec tych osób, ponieważ nie może tak być w demokracji, że jeden człowiek z władzy wykonawczej wstrzymuje publikację wyroków władzy sądowniczej i w ten sposób ją paraliżuje. Nie ulega to żadnych wątpliwości. Jeżeli mamy dowody, a mamy dotyczące nielegalności na przykład wyborów kopertowych, w związku z tym wobec osób za nie odpowiedzialne powinno być prowadzone postępowanie. To jest rozliczanie funkcjonariuszy. Natomiast kiedy słyszę o takich symbolicznych atakach czy upokorzeniach, które mają być kierowane w stosunku nie funkcjonariuszy PiS, tylko w stosunku ich elektoratu, czyli na przykład ataku na pamięć o zmarłych, przenoszenie pomników, pokazywanie tym ludziom, że to oni są winni temu, co się w Polsce działo, to uważam, że to jest absolutnie niepotrzebne i cała nasza wiedza prawniczo-politologiczna pokazuje, że w tej sytuacji my tylko dajemy wodę na młyn populistom i tak naprawdę u, u, powodujemy, że tym bardziej prawdopodobne jest szybki, jest szybki powrót do władzy populistów. Bo w tej sytuacji, jeżeli my symbolicznie atakujemy wartości ważne dla elektoratu PiS, to ten elektorat staje się coraz bardziej wystraszony i coraz bardziej potrzebuje tych swoich właśnie funkcjonariuszy po to, żeby oni bronili tych wartości. W dojrzałym państwie da się oddzielić te dwie kwestie. Da się oddzielić rozliczenia wobec ludzi, którzy byli przywódcami, którzy byli winni i nieatakowanie ludzi, którzy są elektoratem konserwatywnym i którzy cały czas w Polsce będą, mimo to, że PiS straci władzę. Więc ja zachęcam do tego, ażeby oddzielić te dwie kwestie.
Ale mówi pan,
Funkcjonariusze tak, elektorat nie.
mówi pan o dojrzałym społeczeństwie i o dojrzałym państwie. Ja zastanawiam się, czy my żyjemy rzeczywiście w dojrzałym państwie i dojrzałej demokracji, czy tak jak piszą Sadura i Sierakowski, jednak jest to trochę społeczeństwo populistów.
Wie pan, ja mam chyba trochę inne spojrzenie na to. Pojawił się ostatnio bardzo ciekawy raport Fundacji More in Common, czyli Więcej Wspólnego. Sama nazwa pokazuje, że chodzi między innymi w działaniu tej fundacji o to, żeby jednak trochę więcej nas łączyło niż dzieliło. Zatytułowany Zmęczona Wspólnota. I ten raport pokazuje, że są w Polsce dwie dosyć skrajne grupy, które tam liczą pięć do sześciu procent, które ze sobą bardzo mocno walczą i stwarzają takie poczucie rzeczywiście bardzo wielkiego konfliktu, są aktywne w mediach społecznościowych, bardzo jasno i bardzo agresywnie deklarują swoje przeciwstawne stanowiska. To są, powiedzmy, takie ugrupowanie postępowców i ugrupowanie ludzi, którzy są tradycjonalistami. Natomiast pośrodku jest bardzo duża grupa, którą autorzy raportu nazywają zmęczoną wspólnotą. Ludzi, którzy normalnie żyją, normalnie funkcjonują i których bardzo męczy konflikt polsko-polski, który, jak widzą, już nie tylko dotyczy polityki, ale schodzi nawet na poziom rodziny, na poziom gustów sportowych, gustów muzycznych, więc przenika całe nasze życie. Więc wydaje mi się, że my jesteśmy przede wszystkim wspólnotą zmęczoną konfliktem, tak jak mówi ten raport, i trzeba podjąć pewne działania, żeby jednak poziom tej agresji, który jest w życiu społecznym, obniżyć. Prawnicy wiedzą, że nawet jeżeli my teraz wprowadzimy nowe, piękne ustawy, które naprawią państwo prawa, ale będzie istniał ten konflikt, ta polaryzacja, to za moment przyjdzie ktoś nowy, kto będzie grał na tych emocjach i on znowu dostanie mandat do tego, żeby instytucje paraliżować, żeby ustawy naruszać. Więc podkreślam, że sama naprawa państwa prawa to nie jest tylko ruch formalny, oparty na nowych ustawach, ale w pewnym sensie głębsza naprawa polskiego społeczeństwa i właśnie obniżenie emocji. Na pewno takie symboliczne, ostre, agresywne decyzje, jak przenoszenie pomników atakujące pamięć pozmarłych, na pewno nie pomogą w tym obniżeniu. Dlatego cały czas podkreślam, że musimy te dwie kwestie rozdzielać. Rozliczanie funkcjonariuszy i nie poniżanie elektoratu Prawa i Sprawiedliwości albo szerzej elektoratu konserwatywnego.
Ja zastanawiam się, bo mówi pan o emocjach i zastanawiam się, czy tych ludzi do pójścia do wyborów, do tej frekwencji siedemdziesięcioprocentowej popchnęły właśnie emocje, czy chęć jednak braku tych emocji, bo z różnymi opiniami można się spotkać, obserwując media.
Wie pan, na pewno emocje odgrywają coraz ważniejszą rolę w naszym życiu. Ja ostatnio, w ostatniej książce, którą, którą opublikowałem, bardzo dużo tego miejsca poświęcam emocjom w życiu społecznym, które zastępują w pewnym sensie racjonalność i w ten sposób powodują, że my wszyscy stajemy się coraz bardziej podatni na wezwania populistyczne, bo populista to jest ktoś taki, kto budzi te emocje, kto budzi te negatywne emocje, szuka wroga, chce pokazać frustrację, chce nam powiedzieć, że jesteśmy oszukiwani, że coś bardzo strasznego się dzieje i wtedy te emocje się w nas budzą. Nieraz one idą w kierunku pozytywnym. Ta frekwencja siedemdziesięciopięcioprocentowa jest absolutnym fenomenem emocjonalnym i ja nie kwestionuję tego, że te emocje odgrywały tutaj istotną rolę, bo bez nich na pewno by tej frekwencji nie było. Ale są emocje dobre i są emocje złe. Są emocje, które chcą dobra dla Polski i są emocje, które chcą jakiegoś zła dla naszych współobywateli. Ja bym chciał po prostu zaprzeczyć temu, że życie publiczne musi być walką, że my musimy się masakrować słowem, że my musimy stawać do rozmowy jak do pojedynku i zawsze musimy oceniać, kto wygrał, a właśnie kto został pokonany. To są pewne metafory, które zostały nam wtłoczone w głowę przez populistów. Oni chcą, żeby życie publiczne było wojną, żeby jedna grupa, na przykład konserwatywna, czuła się zagrożona przez grupę postępową albo odwrotnie i wtedy mogą odgrywać rolę rycerzy na białym koniu, którzy chronią, prawda, tę grupę i wtedy ta grupa daje im mandat do bardzo dalekiego zmienienia życia politycznego, robi się rewolucja, ta wojna się jeszcze zaostrza. Nie, nie, nie możemy iść w tym kierunku. To, co ludzi popchnęło do tego, żeby godzinami stać do lokali wyborczych, to były dobre emocje. Emocje, które chciały dobra dla Polski, poprawy. Nie zamieniajmy ich teraz w emocje złe, które będą chciały odwetu, atakowania wartości ważnych dla drugiej strony. Spróbujmy skanalizować te emocje dalej w kierunku właściwym, naprawy naszego wspólnego domu, w którym, tak jak mówię, wynika z badań, po prostu mieszka zmęczona wspólnota, wspólnota zmęczona konfliktem, która chce już czegoś innego.
To zostawmy w takim razie emocje i porozmawiajmy o konkretach. Ja zastanawiam się, czy pana zdaniem polskie państwo może zostać sparaliżowane. Pytam pod kątem działalności Trybunału Konstytucyjnego, pod kątem działalności prezydenta Andrzeja Dudy, który jeszcze no, nie wiadomo, co może zrobić, jaką rolę będzie odgrywał w tej całej nowej politycznej rzeczywistości.
Oczywiście takie ryzyko istnieje, bo to, czy państwo działa, czy jest sparaliżowane, zalega, zależy od, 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 od dojrzałości polityków. Wie pan, nie, to nie jest pierwszy raz w historii, kiedy taka sytuacja obawy przed paraliżem się pojawia. Ja ostatnio mówiłem o tym, że mi taka sytuacja istniała na przykład w Stanach Zjednoczonych w latach trzydziestych, gdzie po wielkim kryzysie finansowym prezydent Roosevelt wygrał wybory i dostał mandat od społeczeństwa od zmia- do zmiany tego, co tam się działo, a, a w, w sądzie konstytucyjnym, czyli w sądzie najwyższym, odpowiednikiem naszego Trybunału Konstytucyjnego jest Sąd Najwyższy w Stanach Zjednoczonych, siedziało, siedziała grupa konserwatywnych sędziów, którzy tak naprawdę cokolwiek prezydent uchwalił czy zaproponował do uchwalenia, to oni to uchylali. A więc można powiedzieć, rzucali mu kłody pod nogi i, i, i ktoś, kto dostał mandat do naprawy swojego państwa, nie mógł tego robić, bo władza sądownicza wybrana przez poprzednie, przez poprzednią władzę mu to blokowała. I tam oczywiście były bardzo mocne napięcia i u nas też one mogą być, ale ostatecznie to się wyklarowało. To znaczy sytuacja Jedna strona ustąpiła, druga strona ustąpiła i tak bardzo często bywa, dlatego że jak zmienia się sytuacja polityczna, a u nas się właśnie zmieniła, to zmieniają się też ludzie. I my oczywiście możemy się obawiać, że w Trybunale Konstytucyjnym jest taki pisowski monolit, który będzie powodował właśnie torpedowanie wszystkich działań nowej władzy, ale to wcale nie jest pewne. Proszę zwrócić uwagę, że my na przykład proponujemy jako prawnicy, żeby rozliczyć Trybunał Konstytucyjny postępowaniami dyscyplinarnymi. I ludzie mówią, nie, to nie ma sensu, bo na postępowanie dyscyplinarne na przykład wobec Krystyny Pawłowicz musi się zgodzić Trybunał Konstytucyjny, a ponieważ tam są jej koledzy i koleżanki, to nigdy tak się nie zdarzy. W tym roku już przed wyborami został złożony wniosek o uchylenie immunitetu Krystynie Pawłowicz i ona ocalała. Ktoś mógł powiedzieć, no właśnie, właśnie, chronią ją. Ale uwaga, głosowanie wygrała siedem do sześciu. Jednym głosem w sytuacji jeszcze przed wyborami. Krótko mówiąc, to już nie jest monolit, a teraz po zmianie władzy tym bardziej nie będzie. W związku z tym ja wcale nie mam takiej pewności, że jeżeli nowa władza będzie proponowała pewne rozwiązania, a jednocześnie na przykład prokuratura będzie prowadziła postępowania w Trybunale dotyczące tego, o czym tam politycy z sędziami rozmawiali, dlaczego się z nimi spotykali, czy nie wpływali na orzecznictwo tego Trybunału, to tam pęknie zupełnie już ta solidarność i może nagle się okazać, że, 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 że to nie jest Trybunał, który może blokować, bo cokolwiek tam się do niego zaskarża, to powoduje to pat, dlatego że sędziowie się nie mogą ze sobą zgodzić. Krótko mówiąc, takie ryzyko istnieje, ale historia uczy nas, że ta, w sytuacji takiego konfliktu politycznego bardzo często dochodzi do ucierania się pewnych pozycji, bo dwie strony mają różnego rodzaju argumenty i myślę, że w tym przypadku może być tak samo.
To skoro jesteśmy już przy Trybunale Konstytucyjnym i przy nazwiskach, to jedno nazwisko chodzi mi po głowie. Julia Przyłębska. Czy ta postać jest tutaj jakimś problemem? Czy trzeba sobie jakoś w ten sposób, nowa władza musi sobie poradzić w jakiś sposób z Julią Przyłębską, jakoś, nie wiem, odwołać? Co można tutaj w tej sytuacji zrobić? Co jest możliwe, tak jak rozmawialiśmy na początku, zgodnie z literą prawa?
Wie pan, nie, Julia Przyłębska jest sędzią Trybunału Konstytucyjnego i mimo to, że i ja, i wielu prawników ma bardzo negatywny stosunek do niej i, i bardzo nisko ocenia jej kompetencje do pełnienia tej funkcji, to ona została ważnie powołana na to stanowisko i czy my chcemy, czy nie, ona ma prawo dokończyć swoją kadencję jako sędzia. Ta kadencja to jest kadencja dziewięcioletnia, która się zaczęła w roku dwa tysiące szesnastym, więc ona do dwa tysiące dwudziestego piątego chyba będzie sędzią. Czym innym jest kwestia jej prezesury w zakresie Trybunału Konstytucyjnego. Tam już toczy się konflikt, ponieważ zgodnie z prawem jest całkowicie jasne, że ona już prezesem nie powinna być. Więc co do... Ja, ja myślę, że tutaj sytuacja po dojściu nowej władzy do władzy, czyli stworzenia rządu, Może być taka, że jeżeli dojdzie do tej, do tej naprawy Trybunału, która jest możliwa, czyli odwołania trzech dublerów i tam wejdzie trzech sędziów, którzy będą już albo tych, którzy zostali wybrani w roku dwa tysiące piętnastym, albo ich następców, to tam zmieni się znowu dynamika i być może w tym Trybunale i być może dojdzie do tego, że zostanie wybrany nowy prezes. A więc Julia Przyłębska przestanie być prezesem Trybunału Konstytucyjnego i to byłoby właściwe, bo ona nie ma prawa nim już dalej być, ale ma prawo być sędzią. W związku z tym do tego dwa tysiące dwudziestego piątego roku tym sędzią będzie. Ja cały czas o tym właśnie mówię, że my nawet jeżeli zgrzytamy zębami, uważamy, że ci ludzie się nie nadają, to z szacunku dla instytucji, z szacunku dla ciągłości instytucji, jeżeli chcemy mieć sąd konstytucyjny, akurat to musimy bardzo jasno rozgraniczyć. Nawet jeżeli ona nie może już być prezesem i powinna być, powinien być prezes nowy, to dalej jest sędzią i z tego, z tej funkcji zgodnie z naszą konstytucją nie może być odwołana.
A czy na prokuratora krajowego z takimi uprawnieniami, jakie zostały mu nadane, nadaje się Dariusz Barski, człowiek Zbigniewa Ziobry?
To, to oczywiście był ruch, który nie powinien się zdarzyć. To był ruch obliczony na zabetonowanie prokuratury i ja nie znam ani osobiście, ani bardzo nie śledziłem działań tego pana do tego stopnia, żebym mógł to oceniać. Natomiast oczywiście mój stosunek do tego, co robiła prokuratura przez ostatnie osiem lat, jest skrajnie krytyczny. Czy to był jeden z najgor- najbardziej upolitycznionych, jedna z najbardziej upolitycznionych instytucji i z całą pewnością tutaj potrzeba wielu zmian, zwłaszcza że ona jest kluczowa dla prowadzenia tych rozliczeń. Więc zostawiając na razie na boku ocenę indywidualną konkretnych osób, tutaj z całą pewnością zmian trzeba dokonać. Będzie oczywiście trudno, dlatego że to zabetonowanie zostało celowo zrobione po to, żeby powstrzymać pewne dalsze ruchy ze strony opozycji, ale zobaczymy. Ja myślę, że musimy dać też temu rządowi trochę czasu na to, ażeby wejść w tę dynamikę polityczną, żeby przeprowadzić negocjacje, rozmowy, w tym także rozmowy i negocjacje z prezydentem, który tutaj jest akurat kluczowy. I zobaczymy, miejmy nadzieję, że tak jak w tych innych przypadkach historycznych, tutaj też dojdzie do jakiegoś utarcia sensownego stanowiska.
To panie profesorze, skoro o prezydencie już pan wspomniał, Marcin Mastalerek przed kilkoma, kilkunastoma minutami popełnił tweeta, którego zaraz prawdopodobnie zobaczymy na naszych ekranach. Zacytuję: po przeprowadzeniu konsultacji i głębokim zastanowieniu prezydent Andrzej Duda podjął już decyzję w sprawie tak zwanego pierwszego kroku. Decyzja jest ostateczna, więc ścigającym się na apele do prezydenta polecam spokojne oglądanie wieczornego orędzia. Czego pan się spodziewa po tym orędziu?
Wie pan, szczerze mówiąc nie wiem, dlatego że ja dosyć dawno już temu straciłem zaufanie do takiej propaństwowości pana prezydenta Dudy. Dla mnie propaństwowy prezydent to jest ktoś, kto potrafi jednak wznieść się poza dobro partii, która go popiera. Ktoś, kto myśli szerzej, kto myśli dalej, zwłaszcza że prezydent już PiSu nie potrzebuje. Koń-, będzie kończył za moment drugą kadencję, trzecią kadencję prezydentem nie będzie. Więc myślę, że teraz chociaż mógłby pomyśleć szerzej. Ten tweet pana Mastalerka jest dla mnie taki, taki jak cała ta kadencja, to znaczy prezydent podjął, niech nikt z nim nie dyskutuje, niech nikt nie krytykuje. No nie, no właśnie mamy prawo dyskutować i zapytać pana Andrzeja Dudę, że jeżeli on na przykład dzisiaj w tym orędziu wskaże na premiera pana Morawieckiego, który nie ma absolutnie szansy na to, żeby, żeby powołać rząd, to czy to jest dobre dla Polski? Ja uważam, że to jest tragiczne dla Polski, dlatego że mamy sytuację, w której Polska jest pod wpływem ogromnych zmian geopolitycznych. Mamy wojnę za granicą, mamy problemy ekonomiczne, które w sytuacji zaostrzenia się konfliktów nie tylko u nas, ale na Bliskim Wschodzie, czyli nie tylko w naszej części Europy, ale na Bliskim Wschodzie, spowodują dalszą, dalsze ryzyko recesji. I w samym środku tego problemu mamy pana prezydenta, który na przykład, dajmy na to, powołuje kogoś, kto nie ma szansy stworzenia rządu, a więc zostawia Polskę jak okręt bez kapitana, tak? Na następne dwa tygodnie albo na trzy tygodnie. Z jakiego powodu? No właściwie nie wiadomo z jakiego powodu. Po prostu dlatego, że czuje jakąś lojalność. Więc jeżeli dzisiaj ta decyzja zostanie podjęta w kierunku, która, która ni- niestety wynika z tej lojalności prezydenta z ostatnich ośmiu lat, to znaczy, że PiS mimo braku szansy na stworzenie rządu dostanie te doda- ten dodatkowy czas, to ja bym chciał jednak apelować do prezydenta, wbrew temu, co mówi pan Mastalerek, żeby on tego nie robił. Dlatego, że jako obywatel, jako Polak mam prawo to robić. Prezydent nie jest osobą, która może podejmować decyzje arbitralnie. Powinien się kierować artykułem pierwszym Konstytucji, czyli tym, że Rzeczpospolita Polska jest dobrem wspólnym wszystkich obywateli, a nie tylko Prawa i Sprawiedliwości, i powinien podejmować decyzje słuszne i sensowne w świetle tego dobra. Także czekam na to orędzie. Mam nadzieję na cud, to znaczy na to, że prezydent nagle jednak zacznie myśleć w kategoriach szerszego dobra Polski, a nie nadal będzie utożsamiał dobro Polski z dobrem partii Prawo i Sprawiedliwość. Może ten cud się zdarzy. Natomiast jeżeli on się nie zdarzy i ktoś z PiSu zostanie powołany na premiera, a więc stracimy następny czas bez sensu zupełnie, no to ja tym tweetem nie zamierzam się przejmować i nadal będę apelował do prezydenta i będę go krytykował, żeby działał w interesie Polski, a nie w interesie Prawa i Sprawiedliwości.
Panie profesorze, to biorąc jednak trochę w obronę może prezydenta Andrzeja Dudę, nawet jeśli powierzy misję tworzenia rządu Mateuszowi Morawieckiemu i stracimy, jak pan profesor mówi, te dwa tygodnie, to to są tylko dwa tygodnie, bo przecież potem jest ten drugi krok konstytucyjny, a tutaj z tego, co wskazuje arytmetyka sejmowa, no tu już nie będzie litości i tutaj już zostanie powołany premier cały czas aktualnej jeszcze opozycji. Dlaczego te dwa tygodnie są aż tak kluczowe? Dlaczego nazywa pan te dwa tygodnie stratą czasu?
No bo, bo to jest strata czasu. No jeżeli może pan zrobić coś dobrego dla Polski, to dlaczego ma pan czekać dwa tygodnie? Proszę pamiętać, że to jest też tak, że to nie są tylko te dwa tygodnie. Prezydent wyznaczył najdalszy możliwy termin zwołania pierwszego posiedzenia Sejmu. On mógł to zrobić wcześniej. I teraz wszystkim, którzy teraz powiedzą, no bo mógł, to ja powiem, no nie, no właśnie nie. Myśmy się przyzwyczaili do tego przez ostatnie osiem lat, że władza Prawa i Sprawiedliwości i władza prezydencka jest absolutnie arbitralna. To znaczy jest jakiś limit czasowy i my uważamy, że prezydent może w tym zakresie zrobić wszystko. Nie, prezydent ma się kierować dobrem Polski. Wie pan, jeżeli na przykład jest wielka firma, w której zmienia się zarząd i wiadomo, że jeden już odchodzi, a drugi przychodzi, to działaniem na szkodę tej firmy jest sytuacja, w której tym ludziom, którzy już nie, nie zarządzają, tylko właśnie zastanawiają się, co z nimi będzie, szukają sobie już nowych przestrzeni, bo mówię tutaj o tym odchodzącym rządzie w tej metaforze, ci ludzie już nie zajmują się tak dobrze sprawami tej firmy, czyli tego, tej, tej Polski, jak ci, którzy przyjdą, którzy mają przed sobą całą perspektywę następnych czterech, a może nawet ośmiu lat. Krótko mówiąc, to jest sytuacja, w której każdy dzień, w którym Polska nie jest właściwie zarządzana, jest stratą czasu. Więc jeżeli zastanawiamy się, o, może dwa tygodnie, no to to nie są dwa tygodnie, bo najpierw mamy informację, że ten rząd powinien przeprowadzić obchody jedenastego listopada, tak jak gdyby obchody jedenastego listopada były ważniejsze niż interes Polski. Za chwilę będziemy mieli informację, no to może jeszcze dwa tygodnie, dlatego że właściwie co to nam szkodzi? No szkodzi. Nie wiadomo, co się zdarzy w tym czasie i nie wiadomo, czy sytuacja tak, tak napięta międzynarodowa nie spowoduje, że będziemy później ubolewać, że przez te dwa tygodnie, albo trzy tygodnie, albo cztery tygodnie Polska nie miała nowego rządu, który z nową energią mógłby zarządzać naszymi sprawami. Krótko mówiąc, prezydent nie może podejmować decyzji według własnego widzimisię, tylko powinien kierować się dobrem Polski. A akurat takie argumenty, że nowy rząd powinien zorganizować jedenastego listopada albo że prezydent może sobie wyznaczyć, kogo chce, są absolutnie nieprzekonujące. To jest coś, co do czego chcieliśmy, daliśmy się przekonać przez ostatnie osiem lat. Są pewne wartości, tak jak wartości, jak wartość konstytucyjna dobra wspólnego, a prezydent jako strażnik konstytucji jest także strażnikiem tego dobra. Więc ja bym, jeżeli dzisiaj zostanie Mateusz Morawiecki na przykład albo ktoś inny z PiSu wyznaczony na premiera, to ja chciałbym usłyszeć od mojego prezydenta, gdzie tutaj jest dobro Polski. To znaczy, w jaki sposób ta sytuacja mianowania kogoś, kto nie będzie w stanie sformułować rządu, jest dobra dla Polski. Mam prawo o to pytać jako obywatel i takie pytanie stawiam.
O rozliczaniu PiSu, zmianie władzy i roli prezydenta Andrzeja Dudy w tym całym politycznym zamieszaniu opowiadał profesor Marcin Matczak z Uniwersytetu Warszawskiego. Dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.